Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego sierpnia, dwudziesta pierwsza niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus idzie do ludzi, do różnych ludzi, do mieszkańców wsi i miast, do biednych i bogatych, do uczonych i prostych. Idzie do wszystkich ludzi, nie rozgranicza na tych lepszych, gorszych, bardziej godnych, mniej godnych i tak dalej. I ktoś zadaje pytanie Panu Jezusowi, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Jezus wprost nie odpowiada na to pytanie, uważa, że problem zostaje źle ujęty. Mianowicie przecież Pan Bóg stworzył człowieka po to, żeby wszystkich zbawić. Jego miłość jest nielimitowana. On chce wszystkich zbawić, nie tylko nielicznych albo jakąś grupę społeczną, nie. Natomiast pytanie postawione Panu Jezusowi powinno brzmieć: Panie, dlaczego nie wszyscy ludzie będą zbawieni? Otóż Jezus mówi, że jest coś takiego, co utrudnia niektórym dostęp do zbawienia, mianowicie brak nawrócenia. I Jezus przedstawia właśnie tę prawdę, posługując się obrazem ciasnych drzwi. Przez ciasne drzwi można przejść po pierwsze indywidualnie, nie można przejść szablonowo. Każdy z nas otrzymuje różne łaski, różne dary i różne powołania ma w swoim życiu. A więc nie możemy porównywać się do innych. Nie możemy mówić, a są gorsi ode mnie. Nie. Pan Bóg daje ci takie, a nie inne predyspozycje po to, żeby się rozwijał. A więc w sposób indywidualny można przejść przez ciasne drzwi. I również przejść przez ciasne drzwi można tylko i wyłącznie bez bagażu. Musisz najpierw sam przejść i wszystko zostawić przed drzwiami. Kiedy przechodzimy na tamtą stronę życia, do zbawienia, wszystko musimy zostawić tak, jak jest. Możemy zabrać tylko dobro lub zło, miłość lub brak miłości, którą mamy w naszym sercu. I argument, który może Pana Boga przekonać do tego, aby wpuścił cię do zamkniętych drzwi, to nie ten argument, że przecież mieszkałem blisko kościoła, albo mam na to papiery, przecież mam dokumenty z kancelarii, albo byłem ministrantem, jestem księdzem, siostrą zakonną, albo na przykład nie będzie na pewno argumentem to, że skończyłeś teologię, albo na przykład znasz wielu księży, osobiście znasz biskupa. To nie będzie argument, który będzie przekonywał Pana Boga, aby otworzy, otworzyć ci zamknięte drzwi. To, co będzie go przekonywało, to Twoja miłość, którą masz w sercu. I tak jak w dzisiejszej Ewangelii niektórzy powiedzą: Panie, przecież my znamy Ciebie bardzo dobrze, przecież z Tobą jedliśmy, piliśmy, podróżowaliśmy razem z Tobą, byliśmy fizycznie blisko Ciebie.
Jezus powie: nie wiem, skąd jesteście, nie znam was, wy wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. A więc, kochani, ten argument takiego fizycznego bycia blisko Pana Boga nie będzie przekonywujący, jedynie miłość, którą mamy w sercu. Kochani, droga przez ciasne drzwi nie jest drogą łatwą. Jest to droga przykazań Bożych. Pan Bóg stawia pewne zakazy, nakazy, zachęty. Oczywiście można by pójść taką przestronną bramą z owczym pędem i robić wszystko tak jak inni, zupełnie nie, nie zastanawiając się, po prostu przebiegnąć na drugą stronę. Natomiast Jezus chce, żebyśmy w sposób bardzo rozważny, rozmyślny przechodzili na drugą stronę. I tak jak czytamy, kochani, w dzisiejszym drugim czytaniu z listu do Hebrajczyków, kogo Pan Bóg miłuje, tego karci, chłoszcze zaś każdego, kogo za syna przyjmuje. I choć karcenie nie wydaje się w tym momencie, kiedy jesteśmy karceni, takie radosne, ale raczej smutne, to później być może docenimy to, że Pan Bóg daje nam jakieś, stawia jakieś bariery, jakieś trudności stawia na drodze naszego życia, nie dlatego, żeby nam uprzykrzyć życie, ale właśnie jest to wyrazem Jego miłości, bo On chce nas uchronić od upadku, chce nam dać jakiś taki znak ostrzegawczy, byśmy nie szli tam tą drogą, która wiedzie do śmierci, do piekła, która na pewno nie wiedzie do zbawienia. Życzę Wam, kochani, abyśmy wszyscy spotkali się po drugiej stronie tych ciasnych drzwi, żebyśmy wszystko to, co nam utrudnia, zostawili tutaj na ziemi, żebyśmy zastanowili się. Być może to zielone pastwisko jest dla wszystkich tych owiec, owieczek, baranków, baranów, żebyśmy przeszli w sposób taki rozważny, bo tam Pan Bóg przygotował dla nas zielone pastwisko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.